Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj obiecany food haul z Niemiec. Będą dwie części. Tutaj nagrywam dla Was food haul, a niedługo pojawi się również film z zakupami z drogerii DM. Nie chciałam tego łączyć, no bo tam też się trochę nazbierało, więc film byłby bardzo długi, a tak będą dwie części, więc można sobie fajnie w wolnej chwili obejrzeć. Dobrze, nie gadam, zaczynam. Market, jaki odwiedziliśmy, to był Marktkauf, tak więc przechodzimy. I słuchajcie, przede wszystkim, uwaga, uwaga, do Niemiec jeżdżę po chemię. Środki do prania, naprawdę super sprawa. I tutaj proszę bardzo, akurat na promocji była marka Persil, więc ten oto proszek uniwersalny przyjechał ze mną i pozwólcie, że już się z nim pożegnam, bo jest piekielnie ciężki. Niestety nie pamiętam wszystkich cen, ale jeśli chodzi właśnie o chemię, zawsze, ale to zawsze są jakieś promocje, rabaty, czy to na daną markę, czy to na dany produkt, tak więc wtedy bierzemy to, co jest właśnie przecenione. I moi drodzy, przyjechał ze mną również mój ukochany płyn do płukania tkanin. Oczywiście te produkty są we większej ilości, ale tutaj pokazuję Wam pojedyncze sztuki. Softlan w wersji wanilia i orchidea i to jest cudowny zapach, więc Wam polecam. I mam tutaj jeszcze taką fioletową wersję Traumfrisch, także również piękny zapach. I słuchajcie, te Softlany, to pamiętam, kosztują jakieś 90 czy 99 centów, więc cena naprawdę bardzo niska, a jakość, uwierzcie mi, fantastyczna, więc polecam. I sięgnęłam również po płyn do naczyń. On był dosłownie najtańszy z najtańszych, chyba 70 centów. Marka Edeka, tak więc proszę bardzo. I u mnie nawet właśnie takie najtańsze rzeczy z Niemiec bardzo dobrze się sprawdzają, więc polecam Wam nie sugerować się właśnie tym, że jest to taka taniocha, bo biją na głowę naprawdę niektóre droższe u nas. Dobrze, kolejna rzecz, która zawsze hurtem również z Niemiec do mnie przyjeżdża, którą uwielbiam tam kupować, to olej. I tutaj tym razem olej rzepakowy, a on kosztuje nieco ponad euro, euro 19 bodajże. I tak, ja wiem, że u nas w Polsce są oleje w podobnych cenach, ale te jakoś tak po prostu lepiej mi się sprawdzają i mogę je śmiało porównać do naszego polskiego oleju kujawskiego i tak, po prostu polecam Wam serdecznie, chociaż tak na spróbowanie sobie wziąć jeden, właśnie taki najtańszy olej. I moi drodzy, coś co kochamy, bo tu już przechodzę do rzeczy, widzicie, spożywczych. Być może jeszcze jakieś rzeczy chemiczne się znajdą w torbach, nie wiem, ale te największe, najważniejsze już Wam pokazałam. Moje ukochane soki z Niemiec, czyli Hoesce. Zapamiętałam ich cenę, jedna butelka kosztuje euro 88, podrożały, kiedyś były tańsze, ale są naprawdę przepyszne. Tutaj mam wersję, zobaczcie, pomarańczową, tutaj z czerwonych owoców taka multiwitamina i jeszcze klasyczna multiwitamina, także takie też w wielu sztukach ze mną przyjechały. Mój ukochany napój, który pamiętam jeszcze z czasów nastoletnich właśnie z Niemiec, czyli Mezomix. Jest to taka Pepsi z dużą, jakbyśmy Pepsi pomieszali z Mirindą. O, może tak?
Wzięłam sobie tylko dwie butelki, żeby nie przesadzić. Mój Olek nie lubi akurat tego napoju, więc ja tak symbolicznie, no bo to za zdrowe oczywiście nie jest. Przyjechało ze mną również wino, które u nas w Polsce dostaniecie z powodzeniem w sklepie Auchan. I wiecie co, ja nie wiem, jak to wino się wymawia. Jeżeli lubicie słodkie, lekkie wina, to to jak najbardziej Wam polecam. Tutaj zobaczcie, taka pani Chinka namalowana i to jest smak liczy i ten mi smakuje najbardziej. Teraz trochę Wam poszeleszczę, bo w tej torbie będą w większości jakieś chipsy. Mój Olek, słuchajcie, skusił się na takie chrupki. Ja nie wiem do końca, co to jest, nawet się nie wdrażałam, ale to jest jakiś taki tłuszcz ze świnki w postaci świńskich ogonków. Zobaczcie, ja nie wiem, czy się odważę tego spróbować. Mój mąż twierdzi, że w Danii bardzo jest to popularna przekąska, także po prostu czuł, że musi spróbować, więc proszę bardzo, takie ogonki przyjechały z nami. Tutaj, kochani, zwykłe takie krążki cebulowe. O, proszę bardzo, u nas oczywiście również są, ale wiecie, różne marki można próbować. To, co kocham, zobaczcie, to jest dwa razy takie jak moja głowa, nawet może większe, czyli tortilki. I ja sobie wybrałam wersję barbecue, to jest prawie pół kilograma i ja uwielbiam właśnie tortilki, nachosy, zwał jak zwał, po prostu kocham, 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 tak więc będę miała, zobaczcie, naprawdę spory zapas. I również w Niemczech kochamy te chipsy z tym misiaczkiem i to jest wersja z ketchupem. I naprawdę one są przepyszne. Ja wiem, że niezdrowe, ale słuchajcie. I Olek wybrał jeszcze zwykłe paprykowe takie. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o chipsy. Lecimy dalej. Wybaczcie, że Wam nie podaję cen, ale naprawdę nie wszystko pamiętam, większość jednak nie. W każdym razie to są po prostu produkty, które bardzo, bardzo lubimy, które zawsze w Niemczech kupujemy. I moi drodzy, remulada. Remulada to jest coś, po raz kolejny, co zawsze z Niemiec musimy mieć. To jest taki, powiedzmy sobie, nie wiem, majonez z ziołami, troszeczkę tak to smakuje. Bardzo fajny dodatek do potraw z grilla, można też do kanapek dodać, także są przeróżne marki w Niemczech właśnie jeśli chodzi o tą remuladę. Może Wam zbliżę, pokażę, żebyście wiedziały, czego szukać, także to Wam również polecam. Taka fajna alternatywa do sosu na przykład czosnkowego. Również kolejna rzecz, którą Wam polecam, tu akurat mała wersja dla mojej mamy, a tutaj duża dla nas, to ketchup curry. To jest marka Hela i on też od lat, ja go poznałam w domu rodzinnym Olka, u niego zawsze on był i jest naprawdę fenomenalny. Także znowu sezon grillowy idzie, więc dlatego postanowiłam zaopatrzyć się w te produkty.
No jak Niemcy to oczywiście słodycze i tutaj, moi drodzy, pięciopak Tofifi i on był za śmieszne pieniądze, naprawdę tutaj wychodziło chyba na polskie 5 zł za sztukę, jakoś tak po prostu stwierdziłam, nie no, muszę to wziąć. Raz, że uwielbiam, a dwa, że nawet fajnie nieraz, czy dla jakiegoś dziecka, czy nawet dla kogoś dorosłego, bo umówmy się, Tofifi chyba lubi każdy, dać po prostu na taki prezent słodki, więc Tofifi przyjechało. Tutaj też świetna rzecz na prezent, na upominek, czyli Raffaello i to jest taka edycja limitowana, zobaczcie, z Raffaello o smaku malinowym. Mamy tutaj pół na pół, bardzo ładnie to wygląda, jestem bardzo ciekawa tych, no ale to nie jest dla mnie, więc ja nie będę akurat próbować. Następna rzecz, marka Thomy i to jest chyba musztarda, tak, to jest musztarda. Były również majonezy w tej tubce, zastanawiałam się, ale chyba ostatecznie nie wzięłam, także marka Thomy, musztarda w takiej metalowej tubie. To muszę Wam przyznać, że będziemy próbować po raz pierwszy, ale markę Thomy bardzo lubimy. Już Wam pokazuję dlaczego. Ano dlatego, zobaczcie, czyli hurtem przyjechały ze mną również sosy holenderskie, które pokazywałam Wam jakiś czas temu. Ja wiem, że niektóre z Was pisały, że nie używają takich gotowych sosów, ale ten nam tak wybitnie smakuje, że w sezonie właśnie szparagów jak najbardziej go zajadamy. I tak, w Niemczech kosztuje, słuchajcie, euro 29, a ja w Polsce potrafiłam niestety, ale zapłacić za niego 9,50 w jakichś lokalnych warzywniakach, więc to naprawdę było moim zdaniem zdzierstwo. Ale wiadomo, że jeżeli nie jesteśmy w Niemczech, no to trudno, trzeba się ratować w jakiś inny sposób. Tutaj sięgam od razu po dwie kawy. Nie znam się na kawach, więc nie będę się za bardzo rozgadywać. Tutaj kawoszem u nas jest mój mąż, więc proszę bardzo, po takie sobie sięgnął. My nie mieliliśmy ich na miejscu, tam oczywiście jest do dyspozycji młynek, ale my mamy ekspres do kawy, tak więc nie było takiej potrzeby. Kolejna rzecz, czyli nasza ukochana również przekąska, to te małe snickersiki u nas też są w formie cukierków na wagę, a tutaj proszę takie zapaczkowane, więc super. Następna rzecz, widzicie, nie schowałam do lodówki wczoraj, no trudno, mam nadzieję, że nic się temu nie stało. To jest taka kremóweczka, śmietanka kremówka do gotowania, 7% tłuszczu z ramy, także będziemy testować. Kolejny sosik. To mnie zaciekawiło, nie wiem, czy w Polsce u nas już to jest. Kinder Cards, czyli zobaczcie, takie karty chrupkie, a w środku czekolada Kinder, 5 batoników. No zobaczymy, może będzie dobre, na pewno będzie dobre, w końcu to jest Kinder. Te hipopotamki, one również są fantastyczne, dzieciaki po prostu je uwielbiają, także też Wam serdecznie polecam. I takie wielopaki zawsze wychodzą korzystnie, jedna sztuka kosztuje 55 eurocentów, a takie opakowanie euro 50 czy jakoś tak, czy niecałe 2. Ja nie chcę Was tutaj skłamać, ale na pewno wychodzi korzystniej właśnie w wielopakach.
Kolejna rzecz, Schogetten. No to jakby wiadomo, każdy zna. I tutaj mój mąż sobie kupił Kapitana Morgana z kolą w takich oto puszeczkach. Dobra, lecimy sobie dalej. Z takich lodówkowych rzeczy wybrałam dla mojego Olka oliwki z czosnkiem i ziołami. Jeszcze tych akurat konkretnych nie próbował, więc ale przypuszczam, że będą dla niego dobre. On uwielbia oliwki, ja nienawidzę, więc ja Wam tutaj za wiele nie powiem. Te jogurty, które już Wam polecałam we vlogu, możecie sobie go tutaj obejrzeć, czyli jogurty Almi. Naprawdę są przepyszne. Wersja waniliowa jest absolutnie najlepsza, ale niestety nie było, tak więc tym razem truskawkowa wersja. I taki jogurt, słuchajcie, macie naprawdę na jakiś czas. Zobaczcie, jakie to jest duże i to jest właśnie w słoiku, więc możecie później oczywiście słoik wykorzystać do czegoś innego. I nasze ukochane masło, tylko w Niemczech niestety je dostajemy, w Polsce nie widziałam, czyli masło marki Prezydent z solą morską. Ono, czekajcie, ja Wam pokażę. Ono jest w formie takiej kuli, tą folię sobie zdejmujecie i tutaj mamy masełko, tak więc bardzo, bardzo Wam je polecam. I kochani, ostatnia już torba, ale też sporo tutaj dobroci. I już Wam pokazuję, co udało mi się znaleźć. Popcorn karmelowy. Tu w Polsce nigdzie niestety nie widziałam, szukałam nawet na Allegro, bo ja kocham popcorn karmelowy z kina Helios i bywa tak, że ja po prostu idę, kupuję sobie sam popcorn i wiecie, wiozę go do domu. Tak więc naprawdę ja go ubóstwiam. I kochani, wczoraj już no nie omieszkałam, bo wzięłam sobie dwa pudełka, ale nie wiem, czy mam je tutaj gdzieś. W każdym razie wzięłam dwa pudełka, Olek mówi, weź jedno, jak będzie niedobry. Ja mówię, nie, popcorn karmelowy musi być dobry. I nie żałuję, bo wczoraj przygotowaliśmy i naprawdę jest pyszny. No nie jest tak intensywny jak ten z kina, ale jest również smaczny, więc jeżeli kochacie, no to w Markthausie kupicie. Są pojedyncze opakowania, ale są też takie wielopaki. Tutaj mamy trzy saszetki. Dobra, dalej, tu po prostu nie mogłam się oprzeć. Marka Leibniz i są to, słuchajcie, herbatniki z karmelem i z orzechami. No zobaczcie. No przecież jak nie kupić? Musiało to wrócić ze mną. Kolejna rzecz, moje ukochane herbaty, o których również wspomniałam Wam we vlogu, będąc właśnie w markecie, czyli Goldmännchen Tee. I mam tutaj wersję owocową i wersję jabłkową, także przyjrzyjcie się im. Są przepyszne, euro chyba 49. Polecam Wam naprawdę. Te herbaty kocham, kocham, kocham i też jak jestem w Niemczech, to zawsze ze mną do domu wracają. Akurat te dwa smaki ubóstwiam najbardziej. Następna rzecz, skusiłam się na taki sos czosnkowy, zobaczymy, ale tak jak mówię, też wiele produktów właśnie do przetestowania, no bo przecież testować też trzeba. I zaciekawiło mnie to, co też kiedyś dawno temu widziałam w Niemczech, ale nigdy nie byłam skłonna tego spróbować. Tym razem mówię, dobra, trzeba, czyli kiełbaski wiedeńskie.
W takiej zalewie, nie wiem, u nich jest to bardzo popularne. U nich są po prostu całe regały takich tych kiełbasek właśnie. Olek mówi, że są całkiem okej, kiedyś próbował. Ja nie wiem, także zobaczymy, czy do hot dogów, czy po prostu tak na ciepło, na kolację. Będziemy testować. Kolejna rzecz to bardzo tanie proszki do pieczenia i cukry waniliowe, wanilinowe. Także takie, wiecie co, 10-paki, tak, tu jest chyba z 10 sztuk. Więc przyjechały również ze mną, wychodziły za grosze, chyba jakieś 80 groszy za wszystkie. To mi się spodobało. Taka mieszanka warzyw, mamy tu fasolę, paprykę, Texas Mix, po prostu, proszę bardzo. Więc wzięłam, a to dlatego, że dorwałam również, moi drodzy, i teraz gdzie to mam? Właśnie nie wiem, gdzie to mam, a chciałam powiedzieć, że dorwałam tacosy, ale naprawdę nie... Ach, są, widzicie? Dobra, są, wróćmy. Dorwałam właśnie tacosy, więc mam nadzieję zrobić je i na pewno wykorzystać tę mieszankę w tym celu. Takie tacosy kupowałam również w Polsce. Kiedyś udało mi się je trafić w Biedronce i są naprawdę fajną, fajną sprawą. Można ciekawe danie z nich przyrządzić. Tak, karmelowy, karmelowy. I z Tomi również się zdecydowałam na taki sos serowy i beszamelowy. To są, wiecie, ja wiem, że to jest pójście na łatwiznę totalnie, ale myślę, że fajnie mieć coś takiego, zwłaszcza że u nas one nie są dostępne, a tak jak mówię, ten holenderski, on po prostu jest przepyszny. Tak stwierdziłam, że spróbuję. Nieraz na szybko, po prostu. Ale te wzięłam tak raczej w pojedynkę, po jednej sztuce, bo nie wiem jakie są, tak więc będę testować. I taka passata, ona była bardzo tania, jest w ogóle bio, euro 9 albo euro 19, jakoś tak. Więc passata pomidorowa. Wyłączyło mi się nagrywanie, sprawdziłam, że kończyłam mówić o pasacie, także do zup pomidorowych, do sosów jak najbardziej się sprawdzi. I wybaczcie, jeżeli w ogóle kadr nam się troszeczkę zmienił. Ale dobrze, moi drodzy, nieważne, pokazałam Wam całe zakupy. Mam nadzieję, że przypadły Wam do gustu. Koniecznie podzielcie się ze mną, jakie Wy produkty z niemieckich sklepów lubicie, po co sięgacie, jeżeli macie okazję, czy może właśnie totalnie nie interesuje Was to, żeby kupować w tamtym właśnie kraju. Mam nadzieję, że ja Wam pomogłam, jeżeli się tam wybieracie, jeżeli poszukujecie jakiejś inspiracji, co kupić. Tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.